Czego trąbisz?
Ty, ktoś, ktoś tam w, w krzakach ktoś tam jest.
No co?
W krz- weź, weź idź zobacz, bo to może jakiś potem nas do, do sądu, do sądu nas pozwą, że mnie nie pomogliśmy.
Ty to... Ty, no, dobra. Dobra, ja to lepiej, lepiej sprawdzić, no idę już sprawdzić, dobra. Halo! Halo! Kto tam? Kto tam?
A, a, ano. E,
Ty, Jarek? Co ty tu robisz?
no, Jarek, no, to co, co ty chcesz?
To co, jak ty się tutaj znalazłeś?
No, jak, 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 jak się znalazły?
No Jarek.
No, mnie wczoraj ten łoś mnie gonił, to ten, zasnęłem.
Ale na mojej łące!
No, jaka to twoja, jak to jest?
Jaki łoś, jaki łoś, ty się dobrze czujesz, znowu pijany żeż jesteś. Odkąd twój ojciec zmarł, to, to cały czas chlejesz, dzień w dzień.
Dobra, tam mi jeden polał, to...
Wracaj do domu, a nie leżysz jak menel w krzakach, za robotę byś się wziął, co?
Dobra, to ten, to idę, to siema.